Pierdolę, Maciek. Powiem ci, że dzisiaj to my mamy naprawdę ciekawą trasę. Pamiętasz, jak wczoraj żeśmy jechali, to najgorsze, co się wydarzyło, to kurwa, jak nie mieliśmy rozmienić ze stówki? Ja pierdolę. To dzisiaj to ci kurwa nie powiem, co się działo. Może max sześćdziesiąt może być. Ty, jadę z jakimś ziutem. A, wyjdź! Witaj na swojej ostatniej trasie dostawy wody dziś wieczorem. Weź pełny dzban z wodą z tyłu ciężarówki i dostarcz je do wyznaczonych miejsc w domu. Znajdź i zabierz wszystkie puste dzbany na wodę w każdym domu i przynieś je do ciężarówki. Gdy już zbierzesz wszystkie puste dzbany i dostarczysz wszystkie pełne, porozmawiaj z właścicielem domu, a odebrać zapłatę. Kiedy będziesz gotów udać się do następnego domu, wejdź do ciężarówki, a kierowca ci tam zabierze. Powodzenia. Witam. Odłóż dzban. Weź pusty. Okej. Ej, widzi ktoś jeszcze jeden pusty dzban? Lol? Ktoś śpi w ogóle. Nie można otworzyć. Czemu? Czemu? A tu jest baniak! Ja nie zauważyłem. Ja pierdolę, ale jestem głupi. To po co mi ten kluczyk? O, jesteś tu z wodą, oto pieniądze. Okej. I to chyba tyle. E, jestem. Ale se mu zagra. A ten coś do mnie... A to jest chyba Chile, bo to taka karnacja chilijska bym po... O kurwa! Ja P D, ale byłaby czułowa. Jak oni kurwa jeżdżą? Oho, wieczór się robi. Trzy muszę przynieść i trzy muszę odnieść. Puste baniaki z tyłu, pośpiesz się, nie mam całego dnia. Dobra, uspokój się już tam. Rewe... O, tu są jeszcze dwa puste. A! Mogę tylko po jednym. Pustym też po jednym? Ktoś tu płacze. Ty, gdzie jest ten typ? Zniknął. Tata mówił, żeby nie rozmawiać z obcymi. Nie ma żadnej lata... Dzięki. Kurwa, co jest grane? Ja pierdolę, ale robota, powiem wam. Pokurwiona sprawa. A, ty kurwo jebana!
O kur... No i to jest posiadłość. Głosujcie na prezydenta jakiegoś w ogóle. No i do takich ludzi to ja mogę... Cztery dzbany z wodą! Ja pierdolę. Ale tu się będą działy dantejskie sceny. Dobry, co z tą wodą? Aha. Okej. Dobra, tu mamy dwa zostawić. A skąd puste? Czekajcie, idę z nim pogadać tam u góry chyba. A to pan, tak? Witam. Nie dotykaj mnie, gówniarzu. Co? Daj spokój. Blisko tam. Ej, ja pierdolę, no! Kurwa, jebana mać! A on tu jest. Okej. Weź pieniądze i wyjdź, zanim zawołam sołtysa? Co? Pierdalam. Kurwa, pojebane. Ja pierdolę, ty. Daj spokój. Pokurwione jakieś. Jedziemy dalej. Prawie zawał. Dobra. Dwa. Okej. Dobry. Tu jeden odkładam. Puste baniaki są w środku. To tyle, nic się tutaj za bardzo chyba nie działo. Jeszcze pieniążki muszę odebrać od niej. Dziękuję. Również dziękuję. Ty kurwa, chłopie, ty wiesz co to jest za robota, co my tu pracujemy? Czy to się kurwa jakieś pojebane rzeczy dzieją, chłopie? Serio, idę tam do tego typa, a tam jakaś kurna dziewczynka mała wybiega kurwa z słoika na miotły? Schowka znaczy? Daj spokój. Pojebana praca to jest jakaś. W coś teraz spakował Rafał. Pojebany Rafał. Niech pani nie płacze, nie ma co. Ja pierdolę, kurwa, nie rób mi tak. A tu jest drugi. Chyba se kurwa żartujesz. A kto mi zapłaci? Nie no, kurwa.
Aha. Dziękuję, również dziękuję. Powodzenia w życiu. Niech pan się nie wiesza, nie ma co. Kurwa, Rafał, daj spokój. Tam to już w ogóle, kurna, babka normalnie wyglądam, chłopie, patrzę zza okna, a tam ktoś, kurwa, wisi normalnie tako, nie?
Praca, praca.
A później patrzę z innej perspektywy i nie wisi. Nie wiem, o co chodzi. O kurwa, to jakaś impreza chyba większa. Cztery baniaki z wodą. Z kim mam rozmawiać? Z panią? Skończ swoją robotę, chłopcze, zanim odstraszysz moich ostatnich klientów. Daj spokój, no. Po co ten taki marazm? Ta niechęć. Ale kurwa grilla, ale, ale... Ty, no kurwa, głowa świni się piecze. Pojebane. Oj. A! Ja pierdolę. Światło zgasło. A! Wszyscy zniknęli nagle. Kotek. Ja pierdolę! Dobra. Czy ukradłeś coś z kuchni, jeśli tak potrącę z twojej zapłaty? Ta, ukradłem. Twoją cnotę. <laughs> Dobra, spierdalamy stąd. Ty kurwa Maciek, tutaj to już w ogóle jakiś, nie wiem, coś, nagle wszyscy zniknęli, biegli przez środek drogi, pojebane rzeczy się działy, słuchaj. Weź kurwa, chyba ma ostatni postój nam został, nie? Czy jeszcze coś? Po drodze. Masakra, dzisiaj w nocy to tak straszy jak nigdy przy tych ulicach. Kurwa kościół. No nie, no to będzie dantejskie sceny jakieś. Trzy. Co to za kurwa labirynt jest? Ja mam w tym labirynt... Ojciec Sotto ma takie kurwa gierki. Kotek. Cześć, pogłasz kota. Kot wydaje się lubić twoją obecność, czujesz mrowienie w swoim ciele. O. Aaaa! Ja pierdolę! Czy mi serce zabolało? O kurwa. Ja pierdolę. A ona ma wychillowaną bombę generalnie. O, ojcze Sotto, coś tu się kurwa dzieje. Polej, polej wodą. <laughs> Dobra, trzy, w sumie przyniosę mu wszystkie trzy, niech ma. A, już przestało.
Kurwa, Mirek, słuchaj, w tym kościele też pojebane rzeczy. Tam chłopie groby za kościołem i tam coś na mnie normalnie wyskoczyło. Nie, to, to nie była kuna! To był jakiś duch! Słuchaj, Mirek, kurwa, jeździmy w jakieś pojebane, kurwa, miejsca nawiedzone, wozisz mnie, masz wyjebane we wszystko. Obudź się, chłopie! Obudź się, kurwa! A pierdolę. Witam. Moi rodzice na podwórku kazali mi pilnować restauracji, gdy rozmnażają się, rozmawiają, przepraszam. Tu jest drugie puste. Dobra, to weźmiemy stąd. I jeszcze jeden pusty. Oj, tam ktoś siedzi, chyba strasznie pijany jest. Co jest do kurwy nędzy? Jaki chłopczyk? Nie strzelaj, no! Co jest kurwa grane? Nie, no co jest z tym motywem wieszania się tutaj? Nie, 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 nie. Nie, proszę pani. Pierdolę, kurwa. Gra o noszeniu wody zamieniła się w jakieś kurwa krwawe gody, widzowie. A ona powiedziała, że jej rodzice są w ogródku jak coś. Ja pierdolę. Wiesz, no twój ojciec się odstrzelił, matka się powiesiła, ale wiesz, no kasę muszę wziąć. Znalazłem, tak, tak. W ogrodzie są. Jak coś. Kurwa, Maciek, ja pierdolę. Ja nie wiem, jak to mam ubrać w słowa. Wyobraź sobie... A, dobra, szkoda gadać, wiesz, po prostu... No mała dziewczynka tam tylko mieszka i gotuje dla wszystkich. O, ja pierdolę. Daj spokój, Maciek, kurwa. O, jeszcze jakaś żularnia się nam trafiła dzisiaj na zakończenie. Daj spokój. O kurwa. Widziała to pani? Kurczę, właśnie nie wiem. Powiem ci, że jest Kuba i Jakub, ale ktoś może się nazywać Kuba. Ktoś inny Jakub. O, anybody w świetle swojego... Przepraszam, a puste dzbaniki gdzie macie? A! Ja pierdolę!
No. Zaraz idę po kasę do pana. Tutaj bekę mają cały czas. Co jest kurwa grane? Pierdolę, Maciek. Powiem ci, że dzisiaj to my mamy naprawdę ciekawą trasę. Pamiętasz, jak wczoraj żeśmy jechali, to najgorsze co się wydarzyło, to kurwa jak nie mieliśmy rozmienić ze stówki? Ja pierdolę. To dzisiaj to ci kurwa nie powiem, co się działo. Eee! Cicho. Z, z, z. O kurwo jebana! Ty, nie ma tego z ławki. Tu jest. Nie wiem, wiesz co, Maciek? Ja mam wrażenie, że my to kurwa powinniśmy zmienić robotę. Na D H L-u mają teraz dobrze płatnie, wiesz? Pierdolić to dostarczenie wody, bo ci ludzie są... No popatrz, kurwa. Ktoś rozpalił sobie ołtarz przed wejściem, rozumiesz? A pierdolę. O kurwa. Co tam się kurwa dzieje? Z czego beka? Czemu ze mnie beka? Kurwa, nie mam pojęcia. Nie pytajcie mnie. Zajebałem im świńską głowę po prostu. Kurwa, Maciek, tutaj w ogóle jakieś świńskie głowy były popierdolone, daj spokój. Chłopie, jakiś kult religijny w ogóle, daj spokój. Ja pierdolę. Po co im tyle tej wody? Kurwa, przecież te baniaki mają po dziesięć litrów. Jak nie więcej, daj spokój. O kurwa. Ej, to jest rezydencja, Maciek. No i tak możemy, kurwa, pracować. Tu Pablo Escobar mieszkał, słuchaj. Co?
O kurwa. Odbierz ostatnią zapłatę. Ja pierdolę. Dzień dobry. O! Przykurwił mi! Nie idź tam, proszę! Wszedłem. Po tobie? Przyjebał. No musiałem iść po zapłatę. On to jednak nie. Ucieczka z dworu. Ucieczka z dworu? O kurwa. To chyba oznacza, że ginę. Wymaga klucza do piwnicy jeden. Ale to jest kurwa wielka willa. Ty, coś, coś jest. Klucz do piwnicy jeden. Okej. Widzieliście to? Kurwa. Te ubrania. Pierdolę. Nie wiem, jak stąd zdupcyć Sarunia. Łącz, to chyba ją zluruję tutaj. Ty, a patrz, a tu są jeszcze jedne drzwi. Co to są za drzwi? <gasps> Tutaj! O kurwa, co tu się działo? Jest! Klucz! Piwnica dwa? Tak, będzie wyjście! Przejście, ucieczka. Mam. O nie. Kręciła gdzieś. W prawo, przebiegnę. Wyszło. Drzwi? Po co?
Witam. Jest! Kurwa, Marian! Jest, kurwa! Wow! Nie uratowałem żadnego dziecka? A ja miałem je ratować? Aha, bad ending. Nie zadzwoniłeś na kultyst! Kultystom udało się zabić wszystkie dzieci! Nie, no kurwa, daj spokój do chuja! Worst ending! Ja P D, worst ending! <laughs> No były niejasne instrukcje, no przecież nikt mi nie powiedział, że mam je ratować do chuja! Co jest? Zajebista giera, kurwa, zajebista giera w chuj. <laughs>